Dobrze, to witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej wystawie w Galerii Oranżeria. Na wystawie Marty Zalewskiej pod tytułem Szumy i szmery. Przyznam się, że od wczoraj tak chodziłem, zastanawiałem się, co ja tutaj mogę powiedzieć na temat jej twórczości. A te takie moje dylematy to brały się stąd, że z rodzicami z Marty, z Agatą i Tomkiem poznaliśmy się, gdy byliśmy niewiele starsi od Marty. A to było ze trzydzieści lat temu, no i tak miałem takie dylematy właśnie, że ten czas szybko upływa, a druga sprawa, że czuję się taki zaszczycony, że mogę otwierać pierwszą wystawę Marty, właśnie, że jest też córką moich znajomych bardzo dobrych. No i co więcej, gdy Tomek przywiózł mi tę pracę tutaj w ubiegłym tygodniu, to tak wstępnie przejrzałem sobie i byłem taki zszokowany właśnie takim talentem, dbałością o szczegóły, takim i w ogóle podejmowaną tematyką. I gdy w tygodniu wieszałem sobie tę pracę tutaj w zaciszu Galerii Oranżeria, słuchając książki Marcina Wrońskiego, to tak bardziej się przyglądałem tym pracom. No i wtedy tak stwierdziłem, że co jakiś czas musiałem pauzować tę książkę, bo zaczynały mi myśli uciekać i gubiłem wątek. Chodzi o to, że gdy patrzyłem na tę pracę, to widziałem tam takie duże wpływy takich twórców, których kiedyś tak lubiłem, malarzy takiej fantastyki, jak Borys Walejlo właśnie, czy Juliet Bell. No i moje pokolenie to też się wychowało jeszcze na Thorgalu. Także duże takie wpływy jeszcze Grzegorza Rosińskiego tam widziałem. Także wiem, że to nie jest pierwsza, znaczy, że to jest pierwsza wystawa tutaj w galerii, ale to na pewno nie ostatnia. Także ta galeria jest otwarta dla ciebie. Proszę, powiedz coś teraz ty.
<laughs> No cóż mogę powiedzieć, to moja pierwsza wystawa, pierwsze jakiekolwiek doświadczenie z jakąkolwiek sceną artystyczną. Nie mam żadnego doświadczenia, żadnych rzeczy związanych właśnie z takimi występami. Tematyka fantastyczna, bardzo mnie interesuje, bo po prostu w tym siedzę. Są tematy, które mnie ciągną, lubię te rzeczy. E, inspirują mnie różni artyści właśnie typowo fantastyczni, Odilon Redon na przykład. Bardzo lubię ich sztukę, bardzo mnie inspiruje i widać to, myślę, na moich pracach.
No, ja tam Rosińskiego dużo widziałem też, także...
Wszystko?
No tak, nie wiem, co mówić.
Także zapraszam do galerii. Oczywiście tak jakieś odstępy musimy zachować. Tam jest takie coś do dezynfekcji rąk, także oglądajcie, rozmawiajcie. Dziękuję bardzo, zapraszam.
Pomyślała sobie Pani, że to jest fajny pomysł na, na życie, na, na pracę po, po godzinach, że tak powiem.
Tak ambitniej to myślę, że od roku w tym siedzę. Robię pracę po prostu, bo sprawia mi to przyjemność, takie dziobanie szczegółów w różnych pracach, najczęściej ołówkiem. I w tej chwili doszło do tego momentu, że dzisiaj jestem po egzaminach wstępnych do Liceum Plastycznego w Lublinie.
Jeszcze nie zna Pani, z jakim skutkiem.
Nie znam, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i się dostanę.
Obserwowane, oglądane dzisiaj przez nas prace dotykają wielu, wielorakiej tematyki, bardzo różnorodnej. Proszę nam powiedzieć, co, co jest dla Pani taką największą inspiracją? Czy są to filmy, czy to jest muzyka? Co to jest?
Myślę, że muzyka i książki. Najbardziej w tym siedzę, jest to mój klimat, sprawia mi to przyjemność po prostu w czasie wolnym, ale również gry fabularne, R P G, larpy, różne takie rzeczy. Po prostu mnie to kręci.
Mhm. Proszę powiedzieć, jak się, jak odbywa się, jeśli można troszeczkę kulis nam zdradzić, jak odbywa się taki proces twórczy? Zatrzymuje Pani klatkę filmu, czy, czy, czy po obejrzanym teledysku taka myśl wpada?
Znaczy, często to jest tak, że po prostu podczas wolnego weekendu siedzę i nie mam nic do roboty i nagle nadchodzi wena po prostu i czuję, że to jest ten temat, w którym chcę coś stworzyć.
Mhm. Czy próbowała Pani jakichś innych technik twórczych, czy, czy rysunek to jest ta jedyna, pierwsza i jedyna miłość?
Myślę, że rysunek na pewno pozostanie jako ta pierwsza, prawdziwa, jedyna miłość i to jest najprzyjemniejsze, ale ostatnio próbuję też technik digitalowych oraz malarstwa. Więcej.
E, czy jest jakaś praca, którą uważa Pani do tej pory za, za swoją jakąś taką ulubioną, czy do której chętnie Pani powraca?
Tak. Ta praca.
O proszę, <laughs> to tu się świetnie składa, że przy niej, przy nich stoimy.
<laughs> No tak.
Proszę nam zatem o tych dwóch pracach słówko opowiedzieć.
No to tak, głównie chodzi o tą pracę, ponieważ ta praca była tworzona dla mojego przyjaciela jako prezent. Po prostu mam dobre wspomnienia z tą pracą, miło mi się na nią patrzy i jest to po prostu dla mnie bardzo miłe wspomnienie.
Mhm. A ta obok?
A ta obok to jest jedna z pierwszych prac realistycznych, takich, które stworzyłam i po prostu jestem z nimi bardzo dumna, mam do niej sentyment i myślę, że to tak naprawdę znak początku kierowania się w, tym, w tym, tej dziedzinie poważniej.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy osoby autentyczne są obiektem Pani prac, czy są to osoby fikcyjne z takiej rzeczywistości wirtualnej?
Często są to osoby autentyczne, na przykład tutaj, tutaj, ale też są to Postaci wymyślone na przykład przeze mnie lub postaci z gier lub filmów.
E, Ostatnie pytanie dotyczy planów. Wspomniała Pani o, o dalszej edukacji, a ja bym chciał zapytać o dalsze plany też twórcze. O czym Pani myśli, nad czym Pani pracuje?
Co do planów, przeszło mi przez głowę zostanie ilustratorką. Bardzo mi się podoba ten, ta myśl, po prostu ilustracja, siedzenie w tym fantastycznym świecie cały czas, praktycznie jako moje życie. No, naprawdę mogłoby być fajnie. A co do edukacji, póki co staram się dostać do liceum Norwida w Lublinie. I myślę, że pójdzie jak najlepiej.
Dobrze. I tego życzymy, życzą, życząc wszelkiego dobra. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Że się udało. Dobrze.